Witam Cię bardzo serdecznie. Nazywam się Grzegorz Gunia, jestem mistrzem Reiki, praktykantem Qigongu, zajmuję się także uzdrawianiem i czytaniem kronik Akaszy. Chciałbym Cię bardzo serdecznie pozdrowić i przede wszystkim dziękuję Ci za to, że tutaj jesteś, że oglądasz i wspierasz ten kanał, dzielisz się wiadomościami. W dzisiejszym odcinku mam taki bardzo intrygujący temat. Temat, który dzisiaj pokazał się na tapecie, gdy łączyłem się przed filmikiem z kronikami Akaszy. Pojawia się temat bardzo interesujący, bardzo taki wieczny, bardzo przede wszystkim głęboki temat. Powiem Ci perspektywę kronik Akaszy na temat śmierci. Czym jest śmierć? Przede wszystkim chciałbym tutaj tak nadmienić to, że Einstein już dawno, dawno, dawno temu udowodnił, że stałą we wszechświecie jest energia. Energii nie da się zniszczyć. Co to oznacza? Oznacza, że nie można cię zniszczyć, że jesteś wieczny, jesteś energią, jesteś światłem w czystej formie. Jesteś niezniszczalny, jesteś wieczny, jesteś boski. Następną rzeczą, którą chciałbym przekazać, która płynie z kronik Akaszy, przede wszystkim to, że w cudzysłowiu śmierć jest tylko stanem przejściowym, stanem zrzucania powłoki, rzucania fizycznej powłoki. Ta fizyczna powłoka jest operowana przez ciebie, przez twoją świadomość, przez twoje świetliste ciało, przez pewnego rodzaju elektryczność, przez energię. I ty zarządzasz tą energią, ty jesteś tym światłem.
Ty jesteś istotą światła. Twoją pierwotną postacią jest światło, jest boskie światło. W tej materii używamy ciała jako kombinezonu biologicznego D N A. Jako takiego samochodu, aby poruszać się w tym wymiarze. Kroniki Akaszy mówią o tym, że masz wybór, w jakie ciało inkarnujesz się, do jakiej rodziny inkarnujesz się. I masz wybór po śmierci, aby wybrać, czy w dalszym ciągu chcesz uczestniczyć w procesie inkarnacji na planecie Matki Ziemia, czy chcesz robić coś innego, czy może chcesz pomagać z, ze strony niewidzialnej, być duchowym przewodnikiem dla kogoś, może dla członka rodziny. Wybór zależy od ciebie. Wiele zaawansowanych istot przychodzi tutaj, w tych takich bardzo, powiedziałbym, czasach, które wymagają dużo korekty. W takich czasach, gdzie dużo się dzieje, gdzie mamy bardzo dużo polaryzacji. Polaryzacji na skali światowej. Mamy do czynienia z wielkimi wyborami globalnej świadomości naszego gatunku. Mamy wyborami, które się bardzo mocno przebijają. Przede wszystkim, czy mamy szacunek do korzeni? Czy mamy szacunek do rodziny? Czy mamy szacunek do boskiego porządku, do takiego bardzo czystego, rodzinnego porządku? Rodzina, mężczyzna, kobieta. Czy mamy ten szacunek do natury, do boskiego stworzenia? Czy może pójdziemy w inną stronę, w kierunku L G B T, w kierunku Wszystkich dewiacji, które nie są naturalnym porządkiem życia, przedłużania życia, przedłużania gatunku. Także wybór jest nasz jako kolektywu. Ale co ma to wspólnego tak naprawdę ze śmiercią? Śmierć jest to swojego rodzaju zmiana, przemiana, transformacja. Taką pierwszą śmiercią, którą w życiu można doświadczyć, jest to śmierć identyfikowania się z myślami. I wielu starożytnych mistrzów, wielu zaawansowanych ludzi, którzy pracują ze świadomością, wiele zaawansowanych istot, które w tym czasie są na planecie, na planecie i podnoszą wibracje. Oglądając ten kanał w tym momencie, ty jesteś jedną z tych zaawansowanych istot. Taka informacja płynie z Kronik Akaszy. I ta śmierć identyfikowania się z myślą jest swojego rodzaju głęboką zmianą. Zmianą przede wszystkim z poziomu świadomości. Zrozumienia tego, że jesteś obserwatorem, jesteś wiecznym obserwatorem, który stoi i przygląda się temu wszystkiemu. Może to jest dla niektórych ludzi trudne do zauważenia, ale podczas praktyki medytacji, podczas próby zrozumienia własnych myśli, poprzez siedzenie z tymi myślami, nawiązuje się kontakt ze swoją pradawną częścią. Kontakt z obserwatorem, ze świadomością, z własną duszą, z własnym wyższym ja.
Wychodząc właśnie z poziomu myśli do poziomu obserwatora, zrozumienia tego, że myśl tak naprawdę nie identyfikuje ciebie, ale jest programem, który płynie. I jest to pewnego rodzaju iluzja tego, kim jesteś. I taką pierwszą, może to bardzo mocne słowo brzmi, śmiercią jest właśnie śmierć identyfikowania się z własnymi myślami. Kiedy przekroczysz ten, tą, ten próg i tą granicę, że przestaniesz identyfikować się z własną myślą, zrozumiesz, że nią nie jesteś, że jesteś czymś więcej niż to, co czujesz, słyszysz, smakujesz. Jesteś o niebo więcej. O niebo więcej. Chciałem Ci to przypomnieć, że jesteś o niebo więcej niż własnymi myślami. Kocham Cię, dziękuję Ci, szanuję Cię. Do usłyszenia w następnym odcinku.